І про нашу віку Україну, війну найбільшу на землі стала ті візьмемо за рути, що все у нас було. кожне славні україні зі нам не споживати! Нарушених кладентарі. А на нього хліб та сім. шанобливо, хліб підносим, і вклоняючись, щиро просим, любий гостю наш, приймай хліб гостинний коровай. До вітального слова запрошуємо голову скалацької об'єднаної територіальної громади Петра Васильовича Савончика. Так, шановні панство, ми вітаємо вас на нашій українській землі. І радіти разом з вами, що два народи, польський народ, український народ в наших лицях може спільно працювати, добре радіти і один одному допомагати. Ми бажаємо вам, щоб дні, які ви проведете в нас, були для вас приємними, згадувалися на довгі часи, на довгі роки. І за будь-яких обставин, щоб ви пам'ятали, що ми маємо любити, поважати один одного. Вітаємо вас. Де сля, і де шлях сільськелі довтри розпочали, вітри злетіли з сивого зруча. Постало місто, моє древнє, Скалат, моє начало, всіх людських начал. Мій Скалат б'ється в України, грудях, світе на віковічній цій землі, Зустрічають всіх гостинні, наші люди, завжди із хлібом, сіллю на столі. Польща, Сонце в нас одне і шлях єдиний. Тож прийми цей голос України, братня Польща, хай тобі щастить, будувати, сіяти, творить. Нехай буде в тебе дім багатий, Сяй вам книг, пісень і статуй. Хай тебе твоя нова доба золотим вінком оповива. i just you you Валі і великі, малі, про нашу рідну Україну, Найближчу на землі, Давайте візьмемо за руки, щоб усе у нас було на нашій славній Україні всім вам весело жилось небеса, весел сяє і немов струна прибіг, я лишася побажаю. Про нашу рідну Україну, найбільшу на землі, Давайте візьмемо за руки, щоб усе у нас було. На нашій славній Україні всім оперство жилось.

To jest dla nas wielka przyjemność, wielka radość być razem z wami w tak szczególnych okolicznościach. Zawsze jesteśmy pod wielkim wrażeniem waszej gościnności, waszych otwartych serc. Zawsze podkreślam i podkreślamy wspólnie na różnych spotkaniach, że naród ukraiński jest jednym z najbardziej gościnnych europejskich narodów. I za tą gościnność pragnę wam bardzo gorąco podziękować. Korzystając z okazji, Szanowni Państwo, pragnę w imieniu całej delegacji, ale również i całej naszej gminnej społeczności, złożyć Państwu z okazji Waszego święta najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim wszelkiej pomyślności, aby Wasza piękna gmina Skałat rozwijała się każdego dnia, żeby na ziemi ukraińskiej panował zawsze pokój, żeby naród ukraiński nie musiał walczyć o swoją niepodległość, o swoją niezależność, tylko skoncentrować swoje siły na rozwój własnego kraju. Jeszcze raz dziękując za to przyjęcie, za tą gościnę, życzę Państwu i Waszym rodzinom, aby wszelkie Wasze marzenia, nadzieje, oczekiwania spełniały się Wam każdego dnia przez następne długie, długie lata funkcjonowania tutaj w samorządzie skałackim. Dla nas, proszę Państwa, jest wielką radością, że możemy właśnie porozmawiać z radnymi, z ortysami, wymienić swoje poglądy na temat funkcjonowania samorządu w naszym kraju, na temat funkcjonowania samorządu w waszym kraju i myślę, że takie doświadczenia, te doświadczenia oddolne są bardzo istotne i bardzo ważne, żeby realizować wspólne w przyszłości działania. Szanowne Panie, Szanowni Panowie, Życzę wszystkiego najlepszego. Niech żyje gmina Skawat, a mieszkańcom niech żyje się jak najlepiej. Wszystkiego dobrego. Jeśli tak. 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 Państwo pozwolicie, może już bez mikrofonu, pomadacie. Pan jest silny. Tak już po co takimi oficjalnymi proszę Państwa. Мої, е, пане, будь, е, ми теж хочемо дякувати за вашу гостинність і вітати вас на нашій землі і в пам'ять про ту вашу зустріч з нами. Ми хочемо дарувати наш скромний подарунок, де є символ мяво червона і, і сіне-жовте. Разом до купи буде Україна і польська разом. Дякую. bardzo istotne i bardzo cenne. Zresztą mamy już pewną kwiatotę, Szanowni Państwo, w naszym urzędzie, gdzie mamy wszystkie pamiątki od Państwa, za które jeszcze raz pragnę bardzo gorąco podziękować. Proszę Państwa, takie spotkania, prawda, nasze powodują, że padają pewne stereotypy i to, co Pan Bert tutaj powiedział, Szanowni Państwo, myślę, że musimy myśleć o przyszłości, o teraźniejszości, i budować jak najlepsze relacje polsko-ukraińskie, bo to jest w interesie, Szanowni Państwo, i pięknej Ukrainy, ale również i naszego polskiego kraju, żebyśmy zawsze byli otoczeni przyjaciółmi. To jest najistotniejsze i najważniejsze. I jestem przekonany, Szanowni Państwo, jeżeli na ziemi ukraińskiej będzie panował pokój, jeżeli nie będziecie musieli walczyć na wschodzie o swój kraj, to wtedy i rozwój gospodarczy, i wszystkie siły ukierunkowane na rozwój Waszego państwa

انا سويت على że jak będzie większa stabilizacja wewnętrzna tutaj na Ukrainie i będzie takie przekonanie, że wszystkie te środki, to o tak, tutaj na przykład tak, powinny iść, to też będzie, będzie łatwiej.